Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale. Witam was bardzo gorąco w nowym odcinku. Oczywiście koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam na mojego Instagrama Milka przez 2 oraz do mojego sklepu. Pierwszy link w opisie, tam sobie kupicie fajne koszulki, bluzy, głupki. Jakby jest to dla mnie mega wsparcie, więc byłoby mi mega miło, gdybyście po prostu tam z tego sklepu coś kupili. A my w dzisiejszym odcinku ogarniemy tego całego trolla, whatever. I też słuchajcie, no jest jedna smutna sprawa, ale to zaraz, słuchajcie, do tego, że tak powiem, przejdziemy. A zanim to, no to pamiętajcie, łapce, subskrypcji, no i miłego oglądania. Jak widzicie, jesteśmy, słuchajcie, już w Minecrafcie. W ogóle wczoraj się tak opaliłam, nie wiem, czy wy to widzicie, ale patrzcie, tu jestem po prostu czerwona, na rękach tak samo, tak troszeczkę tutaj widać. Także no nie wiem, no jest dobrze, kosiłam wczoraj trawnik, a propos. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, jak widzicie, no musimy ogarnąć sprawę jedną, dlatego że jakby ja o tym nie wiedziałam, a wy mi to dopiero napisaliście, ja tego po prostu nie zauważyłam, że obok domu rośnie jakaś brzoza, której wcześniej nie było. Ja jej przysięgam, że jej po prostu nie zauważyłam. Tu jest napisane kop pod pochodnią, nie? Tylko że tutaj są trzy kurde pochodnie i pod jaką ja mam niby kopać pochodnią? I o co chodzi? Nie wiem, słuchajcie, widzowie, nie mam pojęcia. Pod jaką mam kopać pochodnią? Nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, pod jaką pochodnią? Pod pochodnią. Pod tą pochodnią, czy pod tą pochodnią? To jest też opcja, czekajcie, bo tutaj ona jest tak, stoi samoistnie, no ale bez sensu, bo tutaj już widzę, że nie będzie niczego. Nie wiem, jak bardzo mam się też kopać za bardzo. Kurde, no nie wiem, słuchajcie, widzowie, nie wiem, ja po prostu nie wiem, ja już mam dość tych trolli, a jeszcze musimy jedną rzecz ważną załatwić. Czekajcie się, ja sobie tutaj przejdę. Czy to jest coś niżej? Cokolwiek? No nie, no widzowie, nie mam o co chodzi. Nie wiem, o jaką pochodnię chodzi. Ja to się muszę chyba kogoś kurde dopytać, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, wiecie co, wychodzimy stąd. Bo to tutaj na razie nie ma sensu. Pod pochodnią, tu jest strasznie dużo pochodni. Co to jest? To tutaj nie rosło. To jest też tutaj podejrzane, słuchajcie, widzowie. Okej. Czyżby tutaj było... Słyszycie coś, czy nie? Nie, no ja tu nic nie słyszę, nic nie widzę. No wiecie co, idziemy stąd, słuchajcie. Myślałam, że to jest jakiegoś villagera słyszę. Ale dobra, no nie mam pojęcia, więc ja naprawdę nie mam pojęcia, jakby jestem słaba w zagadki. Jestem najgorszą zagadkową osobą na świecie. Jakby nie potrafię po prostu w zagadki, ale to tutaj na pewno nie rosło. Tu jest jeszcze pochodnia. I tu jest pełno pochodni. Pod którą pochodnią mam kopać, widzowie? Pod którą? Powiedzcie mi. O! Okej, to jest ta pochodnia? W końcu. Podobno troll uwielbia maliny. Czy już się domyślasz, kto nim jest? Daj mu nieźle popalić. Malinowiec! Malinowiec! Okej, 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 okej. Malinowiec ma przerąbane. Malinowiec ma totalnie przerąbane. Ja propos w ogóle patrzcie, ktoś mi zrobił windę, nie wiem kto, ale dziękuję serdecznie. Ja patrzę, ja wam zademonstruję, jak to działa. Ale jakby jest to zarąbiste, zauważcie. Idę sobie tutaj do góry, słuchajcie, easy peasy, szybko jest to. Także dziękuję tej osobie, która mi to zrobiła i w ogóle widzę, że to się jakiś dom tworzy. Tego nie widziałam wcześniej. Ty, no ja to muszę zauważyć, jako burmistrz tutaj trzeba zobaczyć, co się tutaj dzieje. Czy to jest jakaś tabliczka podpisana albo cokolwiek takiego będzie, czy nie?
Nic tutaj nie ma, dobra, nie wiem, kogo to jest domek. Ale okej, może to jest Malinowca właśnie. Ale w każdym razie przejdźmy do tej niestety smutnej sprawy, ponieważ niestety takowa również istnieje. Także ja, zobaczcie, no ja wam na razie nic nie będę mówić. Jakby to troszeczkę, serce mnie boli, nie ukrywam, że nie, jakby jest mi troszeczkę przykro z tego powodu, no ale mam nadzieję, że to się poprawi sytuacja, jakby na to liczę. Chociaż nie wiem, czy dobrze, że na to liczę, ale w każdym razie, no patrzcie, słuchajcie, ja tutaj Elisce pozwoliłam grać na moim serwerze, a ona, no po prostu na nim nie gra, nie? Ja nie wiem, co ja mam zrobić z tą kobietą, ja nie wiem, no po prostu idą jak stał, tak dalej stoi, nie? Więc to jest, słuchajcie, do was zadanie, że macie na Instagramie albo wszędzie, gdzie możecie po prostu napisać, żeby kurde, no zaczęła tutaj grać, no bo idą tutaj, zobaczcie, no na górze, no nawet prezenty nie Okej, mój prezent to jest nic w porównaniu do tego. A jakby nawet, słuchajcie, prezenty nie są odpakowane od niej i no powiem wam, że no mega kiepsko po prostu, bo to jest chyba Elizy domek. A to jest... Okej, nie no, to jest chyba domek Elizy, tak mi się wydaje. Nie mam pojęcia. Nie ma się tego pojęcia, wydaje mi się, że tak. W każdym razie, no uważam, że no tutaj no kiepsko idzie, no i powiem wam, że no przykra to jest sprawa, nie? Jakby wiecie, ja tutaj się starałam i tak dalej, takie sytuacje. Mega not cool, także no łamie mi się serce, no czuję się skrzywdzona, okej? Także musicie słuchajcie coś zrobić, napisać na Instagramie do niej czy coś takiego, żeby zaczęła grać tutaj, no bo kurde, no najwyższy czas, żeby tutaj się ruszyć, tak? No hello Eliza, no kurde, dobra, więc słuchajcie, piszę do niej, a my może polecimy do domku, może słuchajcie pójdziemy spać, ale no wydaje mi się, że ciężko będzie spać. Aha, i w ogóle ważna sprawa, nie zapomniałam nie powiedzieć, na moim drugim kanale Milky Plus ruszyła dzisiaj seria nowa. Seria z Minecrafta na modach, także wbijajcie koniecznie, napiszę tylko tutaj, że już idę, już idę. Więc słuchajcie, koniecznie wbijajcie. Także zapraszam najserdeczniej, ponieważ no właśnie, słuchajcie, na tej tam jest Minecraft na modach i myślę, że słuchajcie, będzie mega spoko opcja, także no, wbijajcie koniecznie. A my, widzowie, idziemy spać, ponieważ co? No bo nas poprosili, także no, czekajcie, napiszemy tutaj z. Halo, czy oni mogą też iść spać? Halo, okej, that's cool. Więc wychodzimy do góry. I co ja chciałam zrobić? Coś chciałam zrobić. Aha, odłożyć te itemy przede wszystkim, bo one są nam tutaj niepotrzebne. Ja muszę tutaj zrobić jakiś magazyn. Powinniśmy na dole zrobić jakąś ten. Najgorsze to, że jak ja sobie zrobię jakąś skrytkę, to i tak jest nieważne, jak widzowie oglądają moje odcinki i to już nawet jest skrytka wtedy. Także kiepska sprawa, ale wiecie, co bym zrobiła? Ja wiem, co ja bym zrobiła. Potrzebuję, słuchajcie, kości, ponieważ to jest strasznie łyso, takie mam wrażenie. Więc zabiorę sobie, słuchajcie, 8 kostek i 24 mam tego i po prostu tutaj troszeczkę rozdzielenie, ponieważ tego mi tutaj brakuje, słuchajcie, zdecydowanie. To jest po prostu mega tak, wiecie, no. Jak się wystraszyłam po prostu! Jak się zbagował chłop, ja nie mogę, to był zawał totalny. Tego nie chcę tutaj, tego tutaj nie chcemy. Już myślałam, że to jest jakaś kolejna tabliczka. No i co ta brzoza tutaj robi? No co ja mam zrobić z tą brzozą teraz? Ona ma rosnąć tako?
Ja nie mogę, no i musimy ją zniszczyć. Ta brzoza mi tutaj nie siada, słuchajcie, ta brzoza to jest... Nie, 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 nie. Musimy jakoś, no nie wiem jeszcze jak to zrobimy, ale jakoś to trzeba zrobić. Dobra, to się ogarnie kiedyś tam, słuchajcie, nie wiem, na jakimś live'ie czy coś. Pewnie jakieś live'y będą niebawem, ponieważ już mam tak coraz wolniej, więcej czasu, więc no. Okej, może tutaj zróbmy, słuchajcie, przód bardziej, potem przód jest bardziej jakby ważniejszy po prostu. I wiecie co, ja muszę zrobić do tamtąd, słuchajcie, ten, więc zrobimy taką tutaj po prostu takie przejście, ponieważ to jest ważne przejście. Okej. I zrobimy jeszcze coś takiego, żeby tutaj nie było coś takiego, że to jest takie, wiecie, wszystko ładne, znaczy ładne, no wiecie, że to jest takie ten, to musimy to po prostu pozmieniać, dobra. Okej, w ten sposób. Dobra. Ja tutaj po prostu zrobię teraz piękne rzeczy, żeby to wszystko ładnie wyglądało, bo słuchajcie, no to musi ładnie wyglądać, prawda? Także słuchajcie, no, to jest istotne. Dobra, idziemy do góry i potrzebuję cobblestone'a i jeszcze może żwir bym potrzebowała, ale nie wiem, czy my mamy żwir, chyba nie mamy żwiru. Żwirek, kefirek. Czy widzicie jakiś żwir, widzowie? Sorry, że w ogóle może stać samochody czy coś, ale jakby ja po prostu, mi jest po prostu gorąco. Ja tutaj się opalam w moim domu przed komputerem. Widzicie jakiś żwir? Kurde, bo to nie widzę, więc troszeczkę średnio. Ja pierniczę, dobrze, że ja to usłyszałam po prostu. No po prostu ledwo co, ale to usłyszałam. Ledwo, naprawdę ledwo. Jakby to mi wybuchło przy domu, ja bym była po prostu załamana. Załamana totalnie. Dobra, więc teraz tak, dajmy sobie tutaj troszeczkę więcej tego. Takich właśnie jakichś cobblestone'ów i tak dalej, żeby to wyglądało jakoś tak fancy bardziej. Okej, coś w tym stylu. Musimy też to ładnie ogarnąć, żeby to ładnie wyglądało. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś to zrobimy. Okej, tak. Wiecie co, mogliśmy zrobić półpłytki też jeszcze, to by było fajne. No i tego żwiru nam kurde brakuje, ale nie wiem, gdzie mogę być żwir. Jakby no nie mam przy sobie żadnego. Także może być dosyć ciężko. Także no, czy coś jeszcze chciałam? Coś chciałam jeszcze zrobić. Tak, zabrać cobblestone'a. Zrobić z niego takie coś. I jeszcze zabrać więcej. Na pewno mamy tej żwiru. Kurczę, szkoda, no. Więcej kostek. No mega szkoda, chyba że jestem ślepa, możliwe bardzo, bo ja nie umiem po prostu patrzeć czasami. Także to jest bardzo możliwe. No ale nie wiem, dobra, zróbmy sobie nie tutaj. Chciałam to zrobić w tym miejscu. Okej, coś takiego. W tym miejscu może jeszcze tutaj. No tak średnio tutaj pasuje, no ale dobra. Tak, to byśmy musieli zrobić tak. No i to jest, tu już nie pasuje nam to. Home, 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 home. Dobra, może w ten sposób. Okej, coś takiego. No i jest teraz cool, nie? Prawie. Tu mi też nie pasuje. Tutaj tak zawadza to wszystko. Tutaj by to musiało być. A tutaj by musiał być dircior. Okej, to w takim razie tak.
Dobra. Zjedzę sobie, słuchajcie, coś jeszcze. Sorry, że tak tutaj teraz się skupiam, ale po prostu tak chciałam to rozplanować, żeby było dobrze. I jest chyba dobrze, słuchajcie, jest teraz w miarę dobrze. Zabierzmy tą trzcinę, znaczy nie trzcinę, to ja zaczytam na czat, patrzyłam się teraz na czat. Ale jakby ten, ale jakby... Kurde, ja nie mogę się w ogóle skupić, sorry. Jakby strasznie dużo mam teraz w głowie rzeczy, jakby ja mam taki mini problem, że tak powiem, w życiu moim. I cały czas o tym myślę i nie mogę po prostu przestać. Ale w każdym razie chciałam powiedzieć... Co chciałam powiedzieć? No w sumie to nic chyba ważnego, że musimy tutaj to ładnie zrobić wszystko. I widzicie, patrzcie, tu jest takie na przykład miejsce, które się mi nie podoba. Nie, no nie chcę, żeby tutaj takie czegoś było, więc to trzeba po prostu ładnie zabudować, nie? Także no, to będzie nasze zadanie pewnie na następne dni. Oczywiście nie będę tego nagrywać, tylko po prostu sobie to wszystko sama zrobię gdzieś tam w własnym zakresie. Ale chciałabym, żeby to wszystko tutaj ładnie wyglądało. Zależy mi na tym, bo to jest w końcu, słuchajcie, piękna nasza wioska. Okej, więc to musi tutaj wszystko być naprawdę perfekto. Ej, chciałam tutaj dać tego, trawkę, żeby sobie rosła. Dobra, jest dobrze. Tutaj musi być dużo trawy naokoło, ale znowu na tej ścieżce niezbyt chciałabym tej trawy, żeby to po prostu wyglądało ładnie. Wiecie co, ja chyba to zabuduję, bo to tutaj też nie jest w ogóle nam potrzebne, tak mi się wydaje. Także to jest akurat mega, mega zbędne miejsce. Także słuchajcie, zakopmy sobie to po prostu. O, proszę. No i tak tutaj, słuchajcie, tędy nie przechodzimy, nie? Dobra, i teraz tak, musimy troszeczkę sobie tutaj powiększyć tą dróżkę, bo jak tak, ja tutaj dostaję już klaustrofobii po prostu, także no. Tutaj sobie jeszcze dajemy więcej tego. No to musi być takie, słuchajcie, zielone. Dobra, że mamy mączki przy sobie. Jak to tutaj teraz wygląda? Jak ta trawa urośnie, to będzie ładniej to wyglądało, mam nadzieję. Okej, słoneczniki pięknie, słuchajcie, wyglądają na ulicy, jest wszystko perfekto, tak mi się wydaje. Także zarąbiście. Muszę w ogóle, słuchajcie, sobie troszeczkę podekspić, także to też się tym muszę zająć, ale to, słuchajcie, to się ogarnie. Dobra, wiecie co, wywalimy sobie te rzeczy, bo ja nie lubię mieć dużo w ekwipunku. Okej, to w sumie też nie jest potrzebne. I słuchajcie, skończę ten odcinek już teraz. Widzimy się jutro o godzinie 15:30 na kanale Milky Plus oraz o godzinie 18:30 na moim głównym kanale, czyli na tym, co jesteście. Także łapkujcie koniecznie, subskrybujcie, do zobaczenia. Pamiętajcie o listy, żeby pisać na Instagramie, żeby zaczęła grać. Do zobaczenia, widzimy się później, trzymajcie się ciepło i miłego dzionka, papatki. Trzymajcie się, hi, pa. <laughs>